Wpierdol, tak mam na drugie imię. Łysa głowa, my nie nosimy ksywek. Śmigam po osiedlu, razem z moją bandą. Wypierdalaj z jeansem, nosimy ortalion. Amfa kręci nosem lepiej niż tabaka. Śmigam po rewirkach, wiadomo się lata. Nie dygam jak minie w osiedlowej kapeli. Wytargam cię za ucho, jeśli z niego strzelisz. Ej, dzień jak co dzień, ustawka na przedszkolu. Szybka dziesiona, my przycinamy gnojów. Buty z worka plus kredki z plecaka. Fanty do komisu, będzie na winiarza.
Harabara, harabara, hesk! To jest napad. O kurwa. Szacun laska. Aż baseballa nie mogę utrzymać z podziwu. Czuję, że ty jesteś tą kobietą, dla której mogę zmienić moje barwy. Bo wiesz, kim ja jestem? Wielki gangsta? Big L? No, to ja.
Może też takim stać.
No, właśnie możesz być. Czuję, że jesteś moim ziomem, men.
Okej.
Będziemy rządzić razem w tym mieście, men, rozumiesz? Nie?
Rozumiem, rozumiem.
Tak bardziej bym ci radził o tak bardziej się pobujać. Trochę bardziej właśnie o tak o, trochę więcej luzu w gaciach, wiesz. Wjeżdżamy buldożerami w psy, jak stringi w dupę. Tak wjedziemy im głęboko. Słuchaj, powiesz aby tylko słowo i każdy frajer dostanie strzała na ryj ode mnie i prawym sierpowym kosę pod żebra. Wyjdź za mnie.
Dobra, wychodź.
Zabiorę cię z tego do burdelu, znaczy z tego burdelu. Nocą podkradniemy się i rozpieprzymy cały komisariat. Nie będą zabijać naszych ziomków, men.
No nie.
No właśnie, men. Jak oni tak mogą robić, men? No, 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 no właśnie. No, właśnie.
Gdzie nie pójdziesz za winklem.
No. O, właśnie. To co? Szluga na dobry początek związku?
Tak.
Idziemy na dzielnię teraz. Na kwadrat. 500 plus trzeba zrobić, nie? Patrz, jakie tutaj lachony mam. Która ci się najbardziej podoba?
Która?
Sorry, ja się spieszę.
Która?
Ładne są czy nie?
Są.
Którą byś wziął? Tą czy tą?
Nie wiem.
To ja rządzę w tym mieście. Co tu pisze?
No odejka
No, to na co czekasz? Do mojej ekipy czy dołączysz? Będziemy rozboje robić.
Ja nie chcę rozboju.
Tutaj macie państwo cement i tak dalej, nie? Byście po mi dawali, na lewo oczywiście, za nic. Ja bym panom sprzedał z powrotem, byśmy się podzielili na pół.
Ale my nie mamy czego.
500 plus wchodzi. Bo my byśmy zrobili taki biznes, nie? Że ja bym ci narobił dzieci, a później byśmy się podzielili po połowie.
Nie. Zgłupiałeś.
Karyna, to ty?
Nie.
Karyna! Jak nie?
No nie.
Jak nie zdradziłaś mnie z łysym?
Nie.
No myślisz, że o niczym nie wiem, teraz już nie poznajesz ziomków?
Ja tutaj mam.
Będzie dobra impreza, dziś coś czuję.
Szanowanko, stroje firmowe są jak widać. Pieczątka od kominiarza jest. Proszę zrobić tu wejście dla króla wieczoru. Oczywiście z listy Facebooka, bo ja frajer nie jestem, żebym płacił za wejście do klubu.
Nie w tych strojach.
Dziabnąć proszę i wchodzimy rozpierdolić tą imprezę.
Panowie, dobrze wszystko u was? Dla mnie poszła.
No, stroiliśmy gdzieś wyjątkowo.
Na domówkę mogę was zaprosić, ale nie do lokalu.
To co, już można tam wchodzić, tak?
Nie, nie można.
Nie?
Nie.
Dobra, jeszcze będzie to sami chcieli, żebyśmy przyjechali. Zafoniki, co to za modele?
Azjatycki.
A, ile one tam by warte w Lombardzie były, bo nie wiem, czy zajumać, czy darować.
Nie, raczej darować.
Wkurwu ci brak w oczach.
Tak?
Za miły jesteś po prostu.
Bo ja to tak nie mogę z kurwiem, wiesz, ja z miłością do ludzi.
Nie pierdol.
Widzę, że pani tutaj dba o roślinki, a ja u siebie mam też taką małą plantację na strychu. To czy może pani by u mnie też zadbała?
Trzeba dużo, dużo światła i ciepła.
Zrobię ci kurs na degenerata. Wyobraź sobie, może się zdarzyć tak, że wbiją do ciebie psy na chatę, albo co gorsza, starzy twojej maniurki, nie?
Tak.
I wtedy jak wbijają do ciebie na chatę, to mówisz do nich tak. Co tak gały, w mordy jeża wywalacie? Normalna hawira, nie? Spróbuj.
Co te gały?
W mordę jeża wywalacie.
W mordę jeża wywalacie. Normalna hawira, nie?
Włóż trochę więcej ekspresji w to, cokolwiek to znaczy, bo ja tam z historii słaby byłem.
Ale
Ale tam za stare wiagry pan wziął i by poszło.
Gdzie do apteki?
No, hej. Mogę się dołączyć, bo mi nikt miłości nie dał jeszcze dzisiaj.
Nie, chyba sami sobie damy radę.
Ja bym mógł was trochę rzeczy nauczyć.
Nie, dziękujemy, damy radę.
Pan za kim jest? A, pan za tą panią jest.
My stoimy tutaj.
Chłopaki, za nie stoją są. Co tu robić?
Legia Warszawa to najlepszy klub, kto nie wierzy, to chuj mu w dziób, chuj mu w dziób.
Także wiecie, nie tam jakimiś stoickimi tymi. Jeżeli chcecie być jeszcze bardziej zajebiście, budzić większe rzeczy na dzielni, kupujcie czapki, takie jak te, czapeczki w pierdolki. Link do sklepu też w opisie. I udostępniajcie film, to pojawią się kolejne moje przygody. Kolejne, już niedługo. Do zobaczenia na dzielni. Cześć mordy!